Dzień dobry, dzisiaj Wam opowiemy o bardzo fajnym wierszyku. Nazywa się Mucha i wieloryb. Z kąpieli każdy korzysta, a mucha chciała być czysta. W niedzielę kąpała się w smole, a w poniedziałek w rosole. We wtorek w czerwonym winie, a znowu w środę w czerninie. Potem w czwartek w bigosie, a w piątek w tatarskim sosie. W sobotę w soku z moreli, co miała z takiej kąpieli? Co miała? Zmartwienie miała, bo z brudu lepi się cała. A na myśl jej nie przychodzi, żeby wykąpać się w wodzie. Dziękujemy. Pierwszy wiersz przeczytany. Teraz ten wieloryba. Moje dziecko, dobrze wiesz, chyba że wieloryb, choć to nie ryba, śpi w oceanie, je w oceanie, więc złóż mu za to podziękowanie, bo niech wieloryb na ląd się grzebie, to wtedy zabraknie miejsca dla ciebie. Żegnamy w dzisiejszym kanale. Dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Subskrybujcie, łapkę w górę.
I napiszcie w komentarzach i dajcie dzwoneczka.
Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie nacisnąć dzwoneczka i subskrybować tego kanału.
Czy
Dziękujemy, do widzenia.